W tym filmie zaprezentuję możliwości, które daje nam program Album Xpress i dowiemy się, dlaczego jest to rewelacyjne narzędzie do tworzenia profesjonalnie wyglądających albumów fotograficznych. Tworzenie albumu rozpocznę od wyboru kategorii. Ja wybiorę kategorię Topaz. Przechodzimy dalej. Tutaj wybieramy rozmiar. Niech to będzie rozmiar 10 na 10 cali. Ustalamy ilość stron, w tym przypadku niech to będzie 16 stron. Klikamy dalej i stąd wybieramy opcję Kreator. To jest najszybsza metoda utworzenia albumu. W tym miejscu musimy wybrać szablony, które uzupełnią nam nasze strony. Możemy wybrać wszystkie szablony, na przykład w ten sposób. Mamy wybranych 20 szablonów, a musimy mieć jedynie 16. Tak więc w tym momencie możemy przejść dalej. Ja jednak jeszcze zmienię sobie tutaj kolejność szablonów. Kliknę na ten szablon i przeciągnę go na sam początek. Przejdźmy dalej. W tym miejscu musimy wybrać zdjęcia, które będą wypełniały nasze szablony. Ja posłużę się tutaj najszybszą metodą, a mianowicie zaznaczę wszystkie zdjęcia. Klikam na ten przycisk, wszystkie zdjęcia zostały zaznaczone i przechodzimy dalej. Nasz album jest już w zasadzie gotowy. Podgląd stron naszego albumu mamy tutaj w tym miejscu, w tym panelu. Spójrzmy. Wszystkie 16 stron, każdą z nich możemy wyświetlić, klikając na niej. Możemy też przechodzić pomiędzy stronami, klikając na te przyciski. Spróbujmy teraz nieco zmodyfikować nasz album. Klikam teraz na ten przycisk, żeby przejść do strony pierwszej. To zdjęcie mi się nie podoba. Przechodzę więc tutaj do zakładki zdjęcie i w to miejsce wstawię jakieś inne zdjęcie. Niech to będzie na przykład to zdjęcie. Zaznaczam teraz to zdjęcie i klikam dwukrotnie w tym miejscu i zdjęcie zostało zamienione. Jeżeli chcę dostroić jego pozycję na ekranie, klikam tutaj na środku i przesuwam to zdjęcie tak, żeby wyglądało ono dobrze w kadrze. Jeżeli chcę je nieco powiększyć, kręcę kółeczkiem myszy do przodu i w ten sposób zdjęcie mi się powiększa. Mogę je nadal dostrajać w kadrze. Przejdźmy do następnej strony. Jeżeli mamy tutaj dwa takie same zdjęcia, to jedno z nich możemy szybko usunąć. Klikam na nim i wciskam teraz klawisz Delete. W to miejsce możemy wstawić całkowicie inne zdjęcie, na przykład takie, które jeszcze nigdzie nie było użyte. Nie stoi przy nim tutaj żaden zielony napis, także takie zdjęcie możemy złapać i przeciągnąć. Popełniłem tutaj błąd, więc kliknę na strzałkę cofnij i jeszcze raz łapię to zdjęcie i przeciągam je w to miejsce. Spójrzmy, zdjęcie to będę chciał wyrównać razem z tym zdjęciem. Żeby to zrobić, to zdjęcie mam już zaznaczone. Przytrzymuję klawisz Ctrl na klawiaturze, klikam na to zdjęcie i stąd wybieram wyrównanie do obiektu. Interesuje mnie lewa krawędź, więc wybieram opcję lewo. I dwa zdjęcia zostały już wyrównane. Jeżeli chcę, mogę teraz dostroić rozmiar tego zdjęcia. Klikam na nim, a następnie tutaj chwytając za uchwyt dostrajam jego rozmiar.
Jeżeli rozmiar mi odpowiada, mogę kliknąć gdzieś poza tymi zdjęciami, tak żeby wszystko odznaczyć. Jeżeli chcę, mogę też do tego zdjęcia dodać jakiś efekt specjalny, na przykład ramkę. Zaznaczamy to zdjęcie, przechodzimy tutaj do zakładki ramka i stąd wybieramy jakąś ramkę, która będzie pasowała. Niech to będzie na przykład taka delikatna niebieska ramka. Spójrzmy, jak to wygląda. Według mnie wygląda całkiem nieźle. Przejdźmy dalej. Jeżeli stwierdzamy, że na przykład to zdjęcie lepiej by się nadawało w tym miejscu, to możemy te zdjęcia szybko ze sobą zamienić. To zdjęcie mam teraz zaznaczone, przytrzymuję klawisz Ctrl i klikam w tym miejscu. W tym momencie pojawiają mi się dodatkowe ikony. Spójrzmy tutaj i tutaj. Klikając na taką ikonę zamienimy te zdjęcia miejscami. Spójrzmy i zdjęcie z dziewczynką na pierwszym planie jest teraz u góry. W każdej chwili możemy kliknąć na to zdjęcie, złapać za słoneczko na środku i je jeszcze lepiej dostroić. Przejdźmy do następnej strony. To zdjęcie również jest niezbyt dobrze ułożone. Możemy też temu zdjęciu nadać efekt specjalny. Chcemy, żeby to zdjęcie było tak wycieniowane, żeby przechodziło ono płynnie do białego tła. Przechodzę więc do zakładki maska i klikam tutaj na tą okrągłą maskę. Spójrzmy i zdjęcie jest teraz bardzo ładnie wycieniowane. Przejdźmy teraz do ostatniej strony. Klikam na tą strzałkę. Jeżeli chcemy, możemy tutaj dodać na przykład jakiś napis końcowy. Przewinę się tutaj nieco w dół, tak żeby dojść do opcji tytuł. I tutaj możemy wprowadzić na przykład napis koniec. Napis ten pojawia mi się automatycznie w obszarze strony. Mogę go kliknąć i przesunąć w dowolne miejsce, a następnie dostroić jego wygląd po prostu klikając na jeden z predefiniowanych wyglądów. Klikam na przykład w tym miejscu i mam bardzo ładny napis, który prezentuje się bardzo estetycznie i został wykonany w ciągu kilku sekund. W każdej chwili wygląd tego napisu możemy zmienić. Powiedzmy, że będzie to taki wygląd. Możemy też ręcznie dobrać tutaj czcionkę. Niech to będzie na przykład taka czcionka, a także kolor. Powiedzmy, że jakiś łagodniejszy kolorek, na przykład taki. I teraz wszystko wygląda bardzo dobrze. Jeżeli chcemy zobaczyć, jak strona wygląda bez tych zaznaczonych czerwonych marginesów, klikamy w ten przycisk. Prezentuje się to w ten sposób. Nadal mamy możliwość swobodnej pracy. Zaznaczamy dowolne zdjęcie i ustawiamy je jak najlepiej w kadrze. Jeżeli jakieś zdjęcie chcemy przesunąć w obszarze strony, musimy na chwilę wyłączyć tutaj tą blokadę kłódeczki i teraz możemy, chwytając za to zdjęcie, przesunąć je w dowolne inne miejsce na stronie. Możemy też takie zdjęcie przeskalować. Łapiemy za ten uchwyt i powiększamy na przykład to zdjęcie do takiego rozmiaru.
Włączmy ponownie widoczność marginesów i spójrzmy jeszcze raz na układ stron. Klikam teraz w tym miejscu, żeby przesunąć się do zakładki My Album. To jest tymczasowa nazwa mojego albumu. I jeżeli stwierdzamy, że na przykład ta strona powinna znaleźć się w innym miejscu, to możemy ją zamienić kolejnością na przykład ze stroną 12. Klikam w tym miejscu, przeciągam ją tutaj i spójrzmy, teraz strona 12 jest stroną białą, a strona 13 wylądowała zaraz za nią. Jeżeli stwierdzamy, że cały nasz album został poprawnie zaprojektowany, zapisujemy go klikając na ten przycisk i gotowe.